A famous explorer once said that the extraordinary is in what we do, not who we are. I'd finally set out to make my mark, to find adventure. But instead, adventure found me. In our darkest moments, when life flashes before us, we find something, something that keeps us going, something that pushes us.
Siemaneczko moi drodzy, witam was w nowej serii fabularnej na moim kanale. Wybaczcie, że trochę cicho siedziałem, ale myślę, że to intro małe, ten taki piękny render, dość wymowny jest w ukazywaniu tego, w co gramy.
I kim gramy, bo nowa Lara Croft, muszę przyznać, że no podjarałem się nią, bardzo mi się spodobała. Postanowiłem zagrać, no a skoro już grę dorwałem, czemu by jej nie nagrywać? Możemy przeżywać wspólnie tu te przygody. Moje pewnie zastoje w niektórych miejscach, najbardziej się ich obawiam, że gdzieś zostanę. No i tak, początek to dosłownie kilka sekund tutaj grałem, żeby tak posprawdzać, jak tu to chodzi, żeby potem nie było niespodzianek z FPS-ami. I nie wiem za dużo, będziemy razem się dowiadywać, o co tutaj chodzi. Póki co bujamy się Larą w takim <laughs> fajnym kokonie. Jak widzieliście, byliśmy na statku, coś złego się wydarzyło, wylądowaliśmy na jakiejś wyspie. No i Lara znalazła się tutaj. Trudno wyjaśnić co, gdzie, jak. Ktoś ją porządnie walnął w pysk, straciła przytomność. Myślę, że się niedługo okaże wszystko, z kim mamy do czynienia. <laughs> O, tu jest świetny moment. Ta włócznia, takie, nie wiem, wyglądało to, jakby miało z 2 metry. A podczas gdy się już to wbiło w nią, to ledwie kilkadziesiąt centymetrów. Ale ugodziło ją to porządnie. I brniemy przed siebie, bo o to chodzi w tej grze. Jesteśmy samotni, sami, skazani przeciwko złym jakiś tam kolesiom. Musimy sobie dać radę w postaci naszej pięknej bohaterki Lary.
What is this place?
Powiem wam, że nie grałem w żadną poprzednią część
Torture.
przygód naszej bohaterki.
Was loud.
Mam nadzieję, że nie będę zawiedziony tą częścią, że ogólnie tak jakoś przekona mnie do całej gry, bo jak wiemy, mamy też film z jej przygodami. Nie wiem właśnie, czy książka może też się jakaś ukazała, mogłaby być w sumie dość ciekawa. To już bym musiał się bardziej zainteresować tematem. Póki co mamy jakieś takie miejsca, gdzie musimy podpalać różne rzeczy, jak widzicie, żeby przedostawać się dalej. No i jakoś to działa. No, ogólnie muszę was też trochę przeprosić za małą przerwę w nagrywaniu, bo... O kurde. Co mam klikać? O, udało się, udało się. O, było blisko.
Oh, that was close.
<laughs> Jak mówiłem, miałem trochę przerwy w nagrywaniu.
Keep moving.
No, idę czy nie idę? Idziemy, idziemy. Świetny tu jest ten ogień, jak widzicie, tak na górze się rozpływa. To mi się bardzo podoba. Kurczę, powiem wam, emocje są straszne. I o to chodzi właśnie w grze. Więc co do tej przerwy, to nie wiem, ostatni odcinek chyba z Assassina wrzuciłem. Myślę, że za niedługo też nagram jakiś. Miałem trochę spraw, trochę tak graliśmy jeszcze z kumplami w coś innego.
Find a way out.
Ale Larę będę nagrywał zdecydowanie. Gdzie ja tutaj mam iść?
More fire. Thank God.
Kurde, patrzcie, jakieś klatki. Niezłe jazdy tutaj są.
What kind of contraption is this?
No, nie wiem, czy mam ogień, w ogień się zaopatrzyć? Chyba tak. Nie zaszkodzi na pewno. Ja też dobry jestem, bo... Aha, tu można podpalić. Dobra. Mówię, dobry jestem, bo też nie mam żadnego czasomierza. Nawet telefon mam gdzieś daleko położony od siebie. Nie wiem, jak długo tutaj będę nagrywał. No, tu są takie pierwsze momenty, więc... O, ale skacze ładnie. No i co? Chyba nie o to chodziło. Powiem wam, że od samego początku jakoś... Co ja tu mam zrobić? F. Dobra. No niech będzie. Ale co mi to dało, to ja nie wiem. No. Ale jazdy. Tam nie ma przejścia. Tu jest ta klatka. I co, mam tam wskoczyć? I co z tego, że to przesuwam? No. O to chodziło, tak? No, zapomniałem sobie o tym, tak. Trochę jakieś tutaj zagadki. To mi się podniosło. Następnym razem jeszcze w opcję będę musiał wejść i sobie trochę zmienić oś Y chyba kamery, bo no kurde.
No i co? Tak nie. Tak nie. Tu mamy na Q jakieś instynkty, trochę jak w Assassinie. Ciekawe wam powiem, ciekawe. Aha, tu znowu coś było na E. Gdzie to było? No tutaj. Teraz to podpalimy. No i co teraz? Co się tutaj stanie? No póki co nic specjalnego. Zawsze, powiem wam, zawsze się machnąłem w momentach, w których się trzeba wracać. O, pochodnie mi zgasiło.
Fuel in this barrel.
Aha, muszę to zapalić. Tylko jak? Skoro tu jest... Mówiła, że jest tam jakieś paliwo. A tu co jest? No tu nic. Chyba stąd przyszliśmy, tak? W tych jest paliwo, czyli musimy to zapalić. Logiczne, żeby to jakoś wybuchło, tam jakąś drogę nam otworzyło. Tylko ciekawe jest to, że ja tam muszę jakoś przejść i żeby woda nie zgasiła mi tej pochodni. Damy radę, za chwilę damy radę. Tu nie ma przejścia, tu nie. Tu mnie to ciekawi, o co chodzi, żeby przesuwać tą klatkę. No i o co to ma? Jakie jaja! Żebym już na samym początku nie wiedział, o co chodzi. To mi się tu pali. Tu jak przejdę, to mi zgasi pochodnie. A niech to szlag. No nie.
Should be a way to get in the barrel.
Może jakoś mam się dostać do tej klatki. Albo nie.
No kurde. Zaraz, zaraz dowiem się, o co tutaj chodzi. Dajcie mi chwilę skupienia. Czyżby ona tak daleko mogła skoczyć? Bo mi to wygląda na... No dobra, niech będzie. Tak, czemu nie? <laughs> No tak. W Drake'u, znaczy się w Uncharted 3, do którego, jak mówiłem, podobna jest ta gra, też były takie strasznie jakieś odległości między mną i jakąś tam krawędzią. I sobie myślę, no nie, on tam nie doskoczy, nie ma szans, nie? Dość niemożliwe. No a potem mówię, no nie mam innego wyjścia, trzeba spróbować. Więc spróbowałem sobie skoczyć i się okazywało, że jednak on doskoczy. Tak samo w tym przypadku o to chodziło, żeby nie bać się skakać. O kurde, o kurde. Aha, muszę. Trochę musiałem chyba tam się ruszać tą Larą. Prawo, lewo, unikać jakichś tam kolców. Ależ to jest świetne póki co. Skacze, wspina się, biega. Sama ona jest ładnie zrobiona, nie wiem, przynajmniej według mnie. Wow. Fuck. No w końcu. O ludzie, powiem wam, że już normalnie mnie zdenerwowała ta gra po tym quick time evencie. Skacz, dziołcha, skacz. Ja myślałem, że to trzeba na myszce klikać. A to trzeba było na F. Noż kurde. Co to ma być? Strasznie tych quick time eventów nawalili. A ja to też odnaleźć się w tym... Fuck. Było blisko. Klikać trzeba i klikać, i klikać. Byłaś, byłaś. Ach. Udało się jej. Brawo. Normalnie mówię wam, ten moment chyba z 20 razy powtarzałem. I klikam na tę myszkę. I coraz bardziej precyzyjnie już. Nie chcielibyście słyszeć, co ja tu mówiłem. Ale w końcu się udało.
Udało nam się, jej się udało. Patrzcie, jaka piękna wyspa. Muszę tam, no tam cięcie oczywiście będzie. Niestety będę to musiał zrobić, bo już nieraz wspominałem, że jak raz się zatrzymię w którymś momencie, to ja już potem mam takie kłopoty. Ale jest. No, myślę, że nie będę dalej przeciągał. Dalszy ciąg w kolejnym odcinku. Myślę, że seria powinna się przyjąć. Bardzo fajna gra. Dla widzów też niczego sobie. Więc możecie nagradzać filmik łapkami, komentarzami. Zachęcam Was do subskrybowania. No i nic. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć!